W ciemną, wilgotną noc, gdy majowy wiatr cicho szumiał wśród drzew, a ulice wsi Kiełczówka pogrążone były w niemal zupełnej ciszy, rozległ się nagle niepokojący dźwięk, jakby stukanie metalu o metal, niepasujące do spokojnego rytmu sennej miejscowości. Była to noc z dziewiątego na dziesiątego maja, a niebo gęsto zasnute chmurami nie pozwalało księżycowi rozjaśnić pogrążonych w półmroku podwórek i polnych dróg. W tej nieprzeniknionej ciemności, między domami i zaparkowanymi pojazdami, przemykał starszy mężczyzna, którego sylwetka ledwo odcinała się od tła. Siedemdziesięcioletni mężczyzna, poruszający się z zadziwiającą ostrożnością i precyzją, zatrzymał się przy jednym z samochodów stojących na poboczu. Jego twarz, purana głębokimi zmarszczkami, była napięta i skupiona. Co chwilę nerwowo oglądał się za siebie, nasłuchując najmniejszego szelestu. Jego dłonie, chociaż nosiły ślady wieku, poruszały się sprawnie i zdecydowanie. Z bagażnika swojego zdezelowanego auta, zaparkowanego kilkanaście metrów dalej, wyjął plastikowe wężyki, ostro zakończone nożyce oraz kilka solidnych, ciemnych baniaków o dużej pojemności. Wszystko było przygotowane z myślą o szybkim, sprawnym działaniu. Te pojemniki, jak później ustalili funkcjonariusze, mogły łącznie pomieścić aż dziewięćset litrów paliwa, co świadczyło o skali przedsięwzięcia, jakie miał w planach. Złodziej, którego twarz zdradzała nie tylko doświadczenie, ale i desperację, nachylił się nad jednym z pojazdów, zaczynając manipulować przy wlewie paliwa. Nagle jednak ciszę rozdarł odgłos kroków. Jeden z właścicieli samochodów, obudzony przez niepokojące odgłosy, lub być może przez instynkt, wyszedł na zewnątrz, chcąc sprawdzić, co się dzieje. Gdy tylko zauważył obcego człowieka pochylającego się przy jego aucie, bez wahania ruszył w jego stronę. Zaskoczony i zdezorientowany złodziej porzucił swoje narzędzia i rzucił się do ucieczki, próbując dostać się do swojego samochodu i oddalić się z miejsca zdarzenia, zanim zostanie złapany. Nie udało mu się jednak daleko zbiec. Powiadomiona przez właściciela pojazdu policja z Piotrkowa Trybunalskiego szybko przybyła na miejsce. Funkcjonariusze rozpoczęli przeszukiwanie terenu, a dzięki dobremu rozeznaniu i sprawnemu działaniu, w krótkim czasie namierzyli podejrzane auto. W środku znajdował się starszy mężczyzna, który starał się udawać zaskoczenie i niewinność, choć dowody mówiły same za siebie. Policjanci od razu zwrócili uwagę na liczne baniaki w jego bagażniku, starannie ułożone i przygotowane do napełniania. Każdy z nich był pusty, ale czysty i gotowy do użycia, a ilość wskazywała na chęć kradzieży paliwa na dużą skalę. W aucie znaleziono również elastyczne węże z końcówkami, które służą do spuszczania paliwa, oraz specjalne nożyce, pozwalające na szybkie przecięcie przewodów czy zabezpieczeń.
Wszystko to wskazywało na precyzyjne przygotowanie i nie był to jego pierwszy raz. Dodatkowo okazało się, że pojazd, którym się poruszał, nie posiadał aktualnych badań technicznych, a jego kierowca objęty był sądowym dożywotnim zakazem prowadzenia wszelkich pojazdów mechanicznych. Zakaz ten został mu nadany wcześniej przez sąd, co oznaczało, że jego obecność na drodze była nie tylko naruszeniem prawa, ale również świadectwem lekceważenia obowiązujących przepisów i decyzji wymiaru sprawiedliwości. Mężczyzna został natychmiast zatrzymany i przewieziony do policyjnej izby zatrzymań, gdzie spędził noc pod obserwacją mundurowych. Tam, w czterech ścianach odosobnienia, zapewne po raz kolejny musiał zmierzyć się z konsekwencjami swojego działania. Choć jego wiek mógłby sugerować mądrość i rozwagę, rzeczywistość pokazała, że desperacja i chęć szybkiego zysku potrafią popchnąć człowieka na drogę przestępstwa, bez względu na to, ile lat ma za sobą.